Witajcie w naszym studiu. Dziś zabieramy Was w podróż w czasie do szesnastego wieku, do Polski pod rządami Jagiellonów.
Mhm.
Okres ten często nazywamy Złotym Wiekiem. I chyba słusznie. Państwo polsko-litewskie było wtedy no naprawdę potężne, a kultura, sztuka, nauka, wszystko kwitło.
Właśnie, renesans, odrodzenie to jest, wiesz, słowo klucz. Z jednej strony fascynacja antykiem, Grecją, Rzymem, a z drugiej, no taki powiew świeżości w myśleniu, w tworzeniu.
Nowe idee.
Dokładnie, nowe idee głównie z Włoch, które tutaj w Polsce trafiły na podatny grunt i naprawdę pięknie zaowocowały. Zobaczymy, jak to wyglądało w różnych dziedzinach.
Brzmi fascynująco. To jak to się właściwie stało? Skąd ten renesans się u nas wziął? Czy to był, nie wiem, jakiś nagły import pomysłów?
Nie, no nie do końca nagły. Ten proces zaczął się e, właściwie już w piętnastym wieku. Młodzi Polacy, głównie szlachcice, tacy bardziej ambitni, wyjeżdżali na studia głównie do Włoch.
Aha.
Padwa, Bolonia to były wtedy topowe uniwersytety. No i tam, wiesz, nasiągali tymi nowymi ideami, humanizmem.
Czyli tym, że człowiek jest w centrum.
Tak, człowiek, jego rozum, jego możliwości, no i oczywiście zachwycali się sztuką antyczną, którą tam na nowo odkrywano.
Czyli przywozili to potem do Polski. Ale czy te nowinki od razu chwyciły?
Trafiły i to od razu na samą górę. Już pod koniec piętnastego wieku na dworze królewskim w Krakowie był Włoch, Filip Kalimach, humanista. On uczył synów Kazimierza Jagiellończyka.
Czyli już wtedy były te kontakty?
Tak, a potem kolejni królowie, Aleksander Jagiellończyk, Zygmunt Stary. Oni się otaczali uczonymi artystami, często właśnie z Włoch. No i zaczęła się wielka przebudowa Wawelu, w tym nowym, modnym stylu.
A czy był jakiś taki moment, wiesz, przełomowy? Coś, co to przyspieszyło?
Sforzą.
A, Bona Sforza. No właśnie, postać niezwykle barwna.
Oj tak, przyjechała z Mediolanu, a to było wtedy, wiesz, jedno z centrów włoskiego renesansu. Przywiozła ze sobą ogromny dwór. Artystów, rzemieślników, nawet kucharzy. To naprawdę ożywiło Wawel.
Pamiętam ją z lekcji historii. Silna kobieta mieszała się w politykę, finanse, ale to też taki powiew Włoch na co dzień, prawda? Podobno to jej zawdzięczamy Włoszczyznę.
No, z tą Włoszczyzną to pewnie trochę legenda, ale na pewno miała ogromny wpływ. Była ważną mecenaską sztuki. A mecenat, czyli no, wspieranie finansowe artystów, naukowców.
Był kluczowy.
Absolutnie kluczowy dla rozwoju kultury renesansu. Ale co ważne, to nie tylko król i królowa wspierali artystów.
Kto jeszcze?
Bogacąca się szlachta, magnaci, nawet bogaci mieszczanie, ten patrycjat, zwłaszcza w Krakowie czy Gdańsku.
Oni też zamawiali dzieła sztuki, przebudowywali domy, no i oczywiście kościół. Kościół katolicki był nadal wielkim zleceniodawcą.
Skoro mówimy o przebudowach, Wawel, ikona, symbol polskiego renesansu. Po tym pożarze pod koniec piętnastego wieku postanowiono go odbudować. Co tam było takiego, e, no, rewolucyjnego?
Przede wszystkim dziedziniec arkadowy. Wyobraź sobie wewnętrzny plac zamkowy. I on jest otoczony z trzech stron galeriami, na piętrach.
Takimi balkonami?
Takimi jakby krużgankami. Ich stropy wspierają się na smukłych kolumnach, połączonych łukami. To są właśnie arkady. To rozwiązanie prosto z Włoch. Nadało zamkowi lekkości, elegancji. Ale było też praktyczne.
Jak to?
Ułatwiało komunikację między komnatami na różnych poziomach. Można było przejść z jednej do drugiej, nie wychodząc na zewnątrz.
Sprytny, a wnętrza. Słyszałem o sali poselskiej, o tym suficie.
Tak, sala poselska. Tam zbierał się Sejm, miała niesamowity strop kasetony. Kasetony to takie, wiesz, ozdobne wgłębienia w suficie, kwadratowe albo wieloboczne.
Mhm.
A w tych wawelskich kasetonach umieszczono rzeźbione głowy. Prawie dwieście. Do dziś zostało tylko trzydzieści.
Głowy? Ludzkie głowy? Co one miały znaczyć?
No właśnie, są różne teorie. Może przedstawiały różne stany społeczne Rzeczypospolitej, tych, co zasiadali w sali, a może po prostu były pokazem kunsztu rzeźbiarzy. Trudno powiedzieć na pewno.
Niesamowite. A kto za tym stał? Kto przebudowywał Wawel?
Głównie włoscy architekci. Najpierw Franciszek Florentczyk, a jak zmarł, to Bartolomeo Beretti. I ten Beretti stworzył też inne arcydzieło Wawelu.
Kaplicę Zygmuntowską, tę ze złotą kopułą?
Dokładnie tę, przepiękna. To jest mauzoleum, czyli grobowiec rodzinny dla ostatnich Jagiellonów. Uważana jest za perłę renesansu na północ od Alp.
Dlaczego?
Jest idealnie harmonijna, doskonałe proporcje, wzorowana na włoskich kaplicach. Widać w niej to dążenie renesansu do piękna opartego na porządku, symetrii, no i tych nawiązaniach do antyku.
Czyli Wawel stał się wzorem, ale ten styl poszedł dalej w Polskę.
Tak, chociaż wiesz, nie wszędzie wyglądało to tak samo. Kraków, południe Polski, tu były silne wpływy włoskie. Ale na przykład Gdańsk.
Tam inaczej.
Tak, Gdańsk miał bardzo silne kontakty handlowe z Niderlandami, z północą Europy. I to widać w architekturze. Wielka zbrojownia, dwór Artusa, to jest trochę inny styl, taki manieryzm północny.
Czyli?
Bardziej dekoracyjny, często używano cegły, więcej zdobień, detali. Trochę inaczej niż ten włoski renesans, taki bardziej klasyczny.
Wróćmy na Wawel na chwilę. Wspomniałaś o arasach. Co to dokładnie jest?
Arasy to są takie wielkie tkane obrazy, tkaniny, które wieszano na ścianach. Król Zygmunt August zamówił ich ogromną kolekcję w Brukseli, bo Bruksela z tego słynęła.
Ogromną, czyli ile?
Około sto siedemdziesiąt sztuk. Wyobrażasz sobie? Przedstawiały sceny biblijne, pejzaże, zwierzęta. Były niesamowicie cenne i piękne. Ważny element wystroju zamku.
I co się z nimi stało? Można je dziś zobaczyć?
Oj, ich historia jest bardzo burzliwa. Były chowane w czasie wojen, Rosjanie je wywieźli w czasie zaborów.
Ojej.
Odzyskano je po pierwszej wojnie światowej, a potem znowu trzeba było je ratować w czasie drugiej wojny światowej. Ewakuowano je aż do Kanady.
Niesamowite. Wróciły?
Wróciły dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Dziś na Wawelu jest ich sto trzydzieści osiem. To naprawdę unikatowy skarb na skalę światową.
To dobrze, że przetrwały. A inne dziedziny sztuki? Rzeźba, malarstwo? Tutaj też Włosi dominowali?
Na początku tak, zwłaszcza w rzeźbie nagrobkowej. Słynny jest Santi Gucci, Włoch. Zrobił piękny nagrobek Zygmunta Augusta. Ale szybko pojawili się też zdolni Polacy. Na przykład Jan Michałowicz z Urzędowa. Robił bardzo ekspresyjne nagrobki biskupów.
A malarstwo?
Tutaj warto wspomnieć Stanisława Samostrzelnika. To był mnich cysters, mistrz miniatury książkowej.
Czyli tych małych obrazków w książkach.
Tak, takich precyzyjnych ilustracji w rękopisach. Ale malował też na ścianach, czyli polichromie.
Wydaje się, że sztuka naprawdę kwitła. Ale renesans to przecież nie tylko sztuka. Mówiłaś o nauce.
Zdecydowanie. To humanistyczne podejście, obserwacja, doświadczenie, krytyczne myślenie to zrewolucjonizowało naukę. No i tu. Tu mamy giganta, Mikołaja Kopernika.
Astronom z Torunia? No jasne, każdy go zna. Ale co on takiego zrobił?
Kopernik zrobił coś, no, niewyobrażalnego wtedy. W swoim dziele o obrotach sfer niebieskich, wydanym tuż przed jego śmiercią w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku, ogłosił teorię heliocentryczną.
Czyli?
Odkrył i udowodnił matematycznie, że to Ziemia krąży wokół Słońca, razem z innymi planetami, a nie Słońce i planety wokół Ziemi, jak wierzono od starożytności.
Wow, to musiał być szok.
Ogromny. To był właśnie ten słynny przewrót kopernikański. <laughs> Całkowita zmiana myślenia o wszechświecie, o miejscu człowieka. Ech, no, wszystkim.
Trudno sobie wyobrazić.
A byli inni ważni polscy naukowcy w tej epoce? Bo Kopernik trochę przyćmiewa resztę.
Oczywiście, że byli. Kopernik nie był sam. Rozwijała się na przykład medycyna. Wojciech Oczko, lekarz Stefana Batorego, badał wody mineralne. Był pionierem balneologii.
Balneologii.
Tak, leczeniami wodami. Znane jest jego powiedzenie: ruch zastąpi prawie każdy lek, podczas gdy żaden lek nie zastąpi ruchu. Bardzo aktualne, prawda?
Niezwykle. Nadal aktualne.
Albo Józef Strus. On prowadził bardzo nowatorskie badania nad tętnem.
Czyli medycyna szła do przodu. A inne dziedziny? Geografia?
Też. Bernard Wapowski stworzył pierwsze drukowane mapy Polski, a Maciej z Miechowa, profesor z Krakowa, napisał Traktat o dwóch Sarmacjach. Naukowo opisał Europę Wschodnią i obalił przy okazji wiele starożytnych mitów.
Na przykład?
Na przykład o nieistniejących górach ryfejskich. Pisał też kroniki, no i powstawały pierwsze historie Polski i świata po polsku. Marcin Bielski, jego kronika wszystkiego świata, albo prace o herbach szlacheckich Bartosza Paprockiego.
A czy te idee renesansu wpłynęły też na, no, na miasta, na ich budowę? Słyszałem o Zamościu, że to takie miasto idealne.
Tak, to doskonały przykład. Potężny kanclerz Jan Zamoyski zlecił włoskiemu architektowi Bernardo Morando zaprojektowanie i zbudowanie miasta od zera.
Od zera.
Tak, Zamość miał być właśnie takim renesansowym miastem idealnym. Regularny, symetryczny plan, piękny rynek, ratusz, pałac, kolegiata, wszystko otoczone nowoczesnymi fortyfikacjami.
I to się udało.
Jak najbardziej. Zamość stał się nie tylko centrum dóbr zamojskich, był ważnym ośrodkiem handlu, nauki, bo Zamoyski założył tam Akademię Zamojską, no i kultury, miastem otwartym na różne narodowości.
Skoro mówimy o Akademii Zamojskiej, jak w ogóle wyglądała edukacja w tym polskim renesansie? Mówiłaś, że humaniści uważali ją za ważną.
Tak, bardzo ważną. Podstawą były szkoły parafialne, przy kościołach. Tam uczono czytać, pisać, liczyć, no i trochę łaciny.
A wyżej?
Nowością były gimnazja humanistyczne. To takie ówczesne szkoły średnie. Tam kładziono ogromny nacisk na łacinę.
Dlaczego łacina była taka ważna?
Bo to był międzynarodowy język nauki i dyplomacji, no i uczono retoryki, czyli sztuki przemawiania. Chodziło o to, żeby wykształcić świadomych obywateli.
A uniwersytety?
W Polsce działały akademie, najstarsza w Krakowie oczywiście. Potem powstały w Wilnie, założył ją Stefan Batory i ta wspomniana w Zamościu. Były też dobre szkoły protestanckie, a potem katolickie kolegia jezuickie. Ale i tak wielu bogatych Polaków nadal studiowało za granicą.
A dziewczęta?
Czy one też chodziły do tych szkół?
Niestety, tu sytuacja była zupełnie inna. Edukacja w szkołach na akademiach była praktycznie tylko dla chłopców. I to głównie ze szlachty i bogatego mieszczaństwa.
A dziewczyny?
Dziewczęta z tych samych środowisk uczyły się co najwyżej w domu. Głównie praktycznych rzeczy. Jakieś większe możliwości miały może najbogatsze magnatki albo mniszki. A dzieci chłopskie? No cóż, w ogromnej większości w ogóle nie miały dostępu do edukacji. To pokazuje, jakie były ograniczenia społeczne tej epoki.
Mimo wszystko postęp był ogromny. Przejdźmy teraz do literatury. Wynalazek druku musiał tu sporo namieszać.
Oj tak, niewątpliwie. Druk dotarł do Polski dość szybko. Pierwsze drukarnie w Krakowie to już koniec piętnastego wieku. Drukowano książki naukowe, religijne, literackie, ale też mnóstwo takich, wiesz, druków ulotnych.
Ulotnych, czyli...
Takich krótkich pisem polemicznych, politycznych. To była potężna broń w sporach religijnych i politycznych tamtych czasów. Taka ówczesna publicystyka.
A w jakim języku pisano? Nadal głównie po łacinie?
Na początku tak, wielu twórców wzorowało się na antyku i pisało po łacinie. Na przykład poeta Klemens Janicki. Ale szesnasty wiek to jest właśnie ten czas, kiedy język polski zaczął zdobywać coraz mocniejszą pozycję w literaturze.
I tu pojawiają się te dwa wielkie nazwiska. Mikołaj Rej i Jan Kochanowski.
Dokładnie. Mikołaj Rej, często nazywany ojcem literatury polskiej. Dlaczego? Bo on tak świadomie wybrał polszczyznę. Pisał barwnie, potoczyście, językiem zbliżonym do mowy szlachty. Jego żywot człowieka poczciwego to taka pochwała spokojnego życia ziemianina.
Czyli pisał prosto dla ludzi.
Można tak powiedzieć. A Kochanowski to zupełnie inna liga.
W jakim sensie?
Jan Kochanowski to poeta, no, wyrafinowany, erudyta, mistrz formy. On nadał polszczyźnie niezwykłą precyzję, melodyjność. Jego dorobek jest niesamowicie różnorodny. Pisał letkie, dowcipne fraszki, poważne pieśni, filozoficzne, patriotyczne, wstrząsające treny po śmierci córeczki Urszulki.
Tak, pamiętam ze szkoły.
Stworzył pierwszy polski dramat nowożytny, Odprawy posłów greckich, no i ten wspaniały poetycki przekład psalmów. To jest absolutny szczyt polskiej poezji renesansowej.
A była też jakaś literatura bardziej, nie wiem, rozrywkowa? Może satyryczna?
Była tak zwana literatura sowizdrzalska.
Sowizdrzalska. Co to znaczy?
To były utwory pisane przez anonimowych autorów, często z niższych warstw społecznych. Używali takiego rubasznego humoru, parodii, wyśmiewali wady możnych, duchownych, niesprawiedliwość, taki trochę głos buntu, krytyki z dołu.
Ciekawe.
Mówiłyśmy o poetach, a co z pisarzami politycznymi? Takimi, którzy chcieli coś zmienić w państwie.
O, tu najważniejszy jest Andrzej Frycz Modrzewski. Jego dzieło o poprawie Rzeczypospolitej to jest coś o europejskim znaczeniu.
Co takiego postulował?
Domagał się głębokich reform, na przykład równości wszystkich wobec prawa, co było wtedy no, bardzo rewolucyjne, albo tolerancji religijnej. Ale jego poglądy były tak kontrowersyjne, że część dzieła ocenzurowano.
A byli jacyś przeciwnicy?
Oczywiście, na przykład Stanisław Orzechowski. On z kolei był zagorzałym obrońcą przywilejów szlachty i przeciwnikiem reformacji. Zupełnie inne poglądy.
No i na koniec wątek religijny. Wspominaliśmy o sporach, o drukach. Czy reformacja wpłynęła na dostępność Biblii po polsku?
Ogromnie. To był jeden z głównych postulatów reformacji czytać Pismo Święte w językach narodowych. Dlatego w szesnastym wieku powstało kilka polskich przekładów Biblii, różnych wyznań.
Jakich?
Był przekład luterański, kalwiński, ta słynna Biblia Brzeska, ariańskie Biblia Nieświeska. Katolicy odpowiedzieli najpierw Biblią Leopolity, a pod koniec wieku ukazał się ten monumentalny przekład jezuity Jakuba Wujka.
Biblia Wujka.
Tak. Niezwykle ważny przekład, który na wieki ukształtował polski język religijny.
Rzeczywiście, ten szesnasty wiek w Polsce to był czas, no, niezwykłego bogactwa, dynamizmu. Spróbujmy to jakoś podsumować, zebrać najważniejsze myśli.
Jasne, spróbujmy. Co warto zapamiętać o polskim renesansie? Po pierwsze, że trwał głównie w szesnastym wieku, czerpał z Włoch, ale miał też swoje, no, polskie cechy. Widać to choćby w Gdańsku. Po drugie, rozwój był możliwy dzięki mecenatowi. Wspierali go królowie Zygmunt Stary, August, królowa Bona, ale też magnaci, szlachta, bogaci mieszczanie.
Mhm.
Po trzecie, symbolem stał się Waweł. Jego renesansowa przebudowa, ten dziedziniec arkadowy, kaplica zygmuntowska to dzieło głównie Włochów, jak Berecji. Po czwarte, kwitła architektura, nie tylko Kraków, ale też Zamość, to miasto idealne, rzeźba, malarstwo, no i te cenne arasy.
A nauka?
Po piąte, nauka. Ogromny skok. Kopernik i jego teoria heliocentryczna to oczywiście numer jeden, ale rozwijała się też medycyna, geografia, historia. Po szóste, szkolnictwo. Powstały gimnazja, akademie, ale pamiętajmy, że dostęp do edukacji był bardzo nierówny, zwłaszcza dla dziewcząt i chłopów.
No i literatura.
I po siódme, literatura. To naprawdę złoty wiek. Mikołaj Rej, który zaczął pisać po polsku, i Jan Kochanowski, który wyniósł polszczyznę na wyżyny artyzmu. Do tego ważni myśliciele polityczni, jak Modrzewski, no i te polskie przekłady Biblii.
Świetne podsumowanie.
A dla naszych słuchaczy na koniec taka myśl do zastanowienia. Renesans nazywamy odrodzeniem antyku. Gdzie, waszym zdaniem, te wpływy starożytnej Grecji i Rzymu widać najwyraźniej w polskim Złotym Wieku? Czy w architekturze, która naśladowała Rzym, w literaturze pełnej mitów, a może w samym sposobie myślenia o człowieku?
To doskonałe pytanie. Warto się nad tym zastanowić samemu. Dziękujemy bardzo za tę wspólną podróż do fascynującej epoki polskiego renesansu.
Do usłyszenia!